Cześć, witajcie, z tej strony blackduck i dzisiaj może spróbujemy wreszcie wbić punkty. Może się uda. Lecimy. Chciałam wam tylko jeszcze powiedzieć, że ma, e, że zachęcam was do wejścia na mój serwer Discord. Jest on otwarty dla wszystkich moich widzów. Link do niego w opisie. Zachęcam do wejścia. Tak więc lecimy z pierwszą połową. No, tak więc lecimy.
Ага, понял.
E, na pewno jeden to jest Polak. Lecimy rampę.
Кровать зеленый. Лети, лети.
Myślałem, że jeden jeszcze żywy jeszcze nie. Tu mam jednego. O, rewolwer.
Турам.
Uuu, walił mi łeb niestety. No trudno. Do kolejnej.
Камшот.
Dobra, lecimy.
Бля, дверь зажал.
No i mój. Miałem tylko trzydzieści pięć H P. jeden na cztery.
Джо Байден.
Сверху, сверху, сверху.
Dobra, udajmy, że sobie gdzieś idziemy. Ale poczekajmy tutaj. Być może on spróbuje przejść.
Тайм.
Ja wiem, że czas. No i niestety się nie udało wygrać tego clasha.
Джо Байден, ебаный рот.
No szkoda. jeden na trzech czy na czterech? jeden na trzech to chyba było. Dwóch udało mi się zabić. Niestety trzeciego się nie udało. Do kolejnej. Lecimy eko, ja spróbuję zraszować Venta.
No, M P pięć lepsze niż nic. Lepsze niż nic, więc się cofniemy.
Heaven, go heaven. One B, one B.
Dobra. No niestety.
Secret.
Nie udało się go zabić, dostał trochę. No i mojego dobili. Dostał dziewięćdziesiąt siedem. No, do kolejnej. Więc spróbujemy pójść.
Behind the wall.
No, fajniej, bardziej mnie chcieli. No, gość już nas wyzywa. No i mamy to. Wyciągnęliśmy do kolejnej. Dobra, lecimy. O, ładny fleszek mój rzucił. Puściutko na mnie. Dostał! Ej! Dostał! Dobra, lecimy. Nie ma co czekać, musimy iść. Dobra.
Lobby.
Gopland. Dobra. Ja się cofnę i się ustawię bardziej w jakimś takim miejscu. W którym... O, przestraszył mnie. Bro, you scared me. <clears throat> Gościu mnie mocno wystraszył. O. I dociśnięty. No i super, do kolejnej rundy. Dobra, mój idzie górę z autoszmatą, to ja mu go wspomogę.
Dobra, mamy go. Dobra, no Ace'a już nie będzie.
Uh, A, lobby.
Przez to można skanować.
Don't shoot.
I'm inside, don't shoot. Yellow. Mi się wydaje, że on poszedł na dół. Mógł pójść na dół, mi się wydaje. I will go plant. On, on B. Nie wiem, gdzie on jest. A oni są na dobra. No trochę, trochę, trochę to zepsułem, no ale mogłem pójść na A plantować, a ja się cofnę na spokojnie. Pójdę sobie do wencika. Ładnie. I poczekamy. Na razie. Oj. No i mnie wjechał od pleców. No trudno. Jak na razie cisnę. Głównie ja, ten team nasz. No to co, do kolei. Chciałam wam jeszcze powiedzieć, że jak chcecie mnie wesprzeć, ja mogę z chęcią przyjąć albo jakiś... E... W zasadzie najlepiej to jakbyście zostawili subskrypcję. To jest najlepsze wsparcie dla mnie. Wtedy widzę, że jesteście tutaj ze mną, że chcecie oglądać te filmy, że jesteście z tym zainteresowani. A tego gościa tam trzeba ściągnąć, gdzie on jest? No, zabiłem go przez mojego, ale zabiłem go. No niestety od boku mnie zaszedł. No nie miałem już gdzie się cofnąć. Do kolejnej. Dobra, e, idziemy. Czujemy outside. Dobra, ten wyciągnięty.
Lobby.
Eee, no dobra. O, no niestety. Do kolejnej. Dobra, lecimy eko. Eee, ja polecę szybkiego wenta.
Reactor.
A on coś tam uderza. My czekamy. Weźmiemy sobie emeczkę.
Go away, go away.
No i niestety zginiemy, ale za to biliśmy kolejnego. Do kolejnego. Dobra, lecimy. O, dostaliśmy flesza na mordę. Schowajmy się za boksem. No niestety. Do kolejnej. Dobra, lecimy. No bro! What was that, man? Bro!
Куда вы пошли?
Dobra, mam jednego. Heaven. No ale ja nie dam rady. Sam go. Weźmy sobie klacza.
Бок.
Con, con, con.
Pyk. No i co? No i... Ja tam wziąłem. No i mamy to! Zakończyliśmy to.
Solo, solo.
dwadzieścia jeden killi. Pierwszy, pierwsza połowa. dziewięć śmierci. No, miejmy nadzieję, że pocisnę moich dalej, tak żebyśmy wygrali ten meczyk. Dobra, idziemy. Miejmy nadzieję, że się w miarę rozstawimy. Two guys outside. No niestety mnie wyciągnęli. No szkoda, do kolejnej. Tak więc lecimy, jak widzicie, gościu w przeciwnym teamie jest wkurzony. U nas gościu właśnie wyszedł. A, czekamy.
Wyjdźmy ze smoka. Zobaczmy, co gość miał. A, podnieśli po nim teammateci. Info. Nie wiem, gdzie są przeciwnicy, więc nie wiem, co mam zrobić do końca. Bo moi nie dali żadnego info jeszcze. To jest guide, to nie guide'a nie chcę. To niedobrze, mógłbym mieć... Mógłbym mieć shotguna. Zostaliśmy we czwórkę na jednego. Tylko jeżeli jesteśmy mocno pobijani. O, on go widzi. Dobra, mamy to. Do kolejnej. Dobra, tak więc lecimy. No nie ma ich tam. Oni poszli rampą wszyscy. Eee, więc trzeba obejść ich. Czyli lecimy wentem. No, ja lecę wentem, póki oni się tu bawią. Ja będę się bawił z nimi. Nie, oni jeszcze nie przeszli. Mój tam dalej stoi, czyli to nie jest B. Niestety ja mam tylko cztery A jeden, wolałem cztery A cztery.
Outside, outside.
No outside, he's here. No, widzicie, no, info, a info. Another one. No i dobrze, docisnęliśmy ich ładnie. Wszyscy przeżyli, co ciekawe. Tak więc wygraliśmy. Udało się to ładnie wygrać. Dostaniemy wreszcie nasze punkty. trzy tysiące sześćset? Nie jest źle, mogłoby być lepiej. Eee, najpewniej nie będziemy po nie grindować, bo aktualnie to nie ma do końca sensu. Chcę się skupić na razie trochę bardziej na skrzydłowych. Chociaż tam też rangi nie są zupełnie zbalansowane według mnie. Owszem, popraw to, że poprawili, e, wrzucili to, że przez chwilę się szybciej wbijało, zadziałało to. Troszeczkę zmieniły się te rangi, ale aktualnie dalej według mnie powinno to jeszcze chwilę być. Jeszcze powinno się szybciej troszeczkę wbijać te rangi. Jest to Źle ułożone na skrzydłowych, co pokazują też często moje mecze, gdy na przykład teammate robi, nie wiem, trzy cztery fragi na mecz. No i no nie da się tego po prostu wygrać, a przeciwnicy są w stanie walić one-tapy przez pół mapy. E, Zdarzają się takie mecze, ja ich nie wrzucam, potem mój teammate zazwyczaj wychodzi i no, i potem jestem solo na dwóch i według mnie tak nie powinno być, powinno się to poprawić. No ale mamy trzy tysiące sześćset punktów, no i lecimy.